Zapraszam Cię serdecznie na webinar w najbliższy wtorek, dwudziestego czerwca o godzinie dziesiątej, w którym będę uczyć i pokazywać krok po kroku, w jaki sposób postawić piękną, prostą, jednostronicową stronę wizytówkę, która będzie oddawać Twój charakter, Twoją osobowość, będzie pasować do Twojej marki i która pomoże Ci zarabiać. Zrobimy na samym początku test na archetyp marki, także zobaczysz, który archetyp jest Twój i który do Ciebie pasuje. I dzięki temu dostaniesz instrukcję, um, jakich kolorów powinnaś używać, jakie fonty powinnaś dobrać. Ja będę pokazywać to wszystko na podstawie archetypu kumpelka, bo nad taką stroną ostatnio pracowałam i to jest taka, taki, takie moje najświeższe dziecko, więc po prostu na tym się skoncentrujemy. A Ty w ten sam sposób będziesz mogła zbudować swoją stronę wizytówkę na podstawie informacji i danych. Tak naprawdę dostajesz narzędzia po prostu do tego, jak taką stronę zbudować.